Jaka będzie architektura przyszłości? Jaka przyszłość czeka miasta za 30, 50, 100 lat? Przed nami najważniejsze wydarzenie architektoniczne tego roku na świecie, czyli Weneckie Biennale Architektury. W tym roku tematem jest The Laboratory of the Future, czyli Laboratorium Przyszłości. Zobaczmy, jaka czeka nas przyszłość zdaniem architektów z całego świata. Zostańcie z nami. Kuratorką tegorocznego Biennale jest Lesley Lokko i to jest bardzo interesująca postać. Jest z wykształcenia architektką, ma karierę akademicką, jest założycielką African Futures Institute, a oprócz tego jest też powieściopisarką. Jej powieści obyczajowe zostały przetłumaczone na wiele języków, w tym polski. Jest tych powieści dużo, więc to jest osoba, która na pewno dużo tworzy i też potrafi prowadzić narrację. Dlatego jestem bardzo ciekawa tej wystawy, jak ona zostanie poprowadzona narracyjnie. To, co Lesley Lokko też, co już wiemy z zapowiedzi, też chce włączyć do tegorocznego Biennale, to chce włączyć jak najwięcej środowisk, osób, krajów, które do tej pory były pomijane. Biennale Architektury to była trochę taka impreza dla dużych instytucji. W Polsce organizuje Pawilon Polski Zachęta, czyli duża narodowa instytucja kultury. W innych krajach jest podobnie. To są duże pieniądze, granty publiczne. Siłą rzeczy są pomijane mniejsze organizacje, jednoosobowe działalności, kraje, które nie mają takiego systemu finansowania wystaw, nie mają takich grantów publicznych i dlatego na tym Biennale ta do tej pory, można powiedzieć, milcząca w kontekście tej wystawy światowej większość ma zostać zaprezentowana. Lesley Lokko chce dać głos tym, którzy do tej pory nie mieli szansy tego swojego głosu wypowiedzieć. Tak więc zobaczymy, co też ciekawego będzie do zobaczenia. Chodźmy.
<clears throat> No myślę, że ostatnia rzecz, której się spodziewałem na wystawie, której tytuł brzmi Laboratorium Przyszłości, to, że pierwszy budynek, jaki zobaczę, to będzie rzut i przekrój Panteonu w Rzymie, czyli budowli starożytnej, więc raczej należącej do przeszłości to dawnej niż do przyszłości. Aczkolwiek tutaj Panteon został wykorzystany nie jako obiekt sam w sobie przeznaczony do podziwiania, ale jako miejsce artystycznej instalacji. Autorzy tej instalacji proponują, aby do wnętrza Panteonu, tego jednego z symboli architektury Zachodu, wstawić element odwołujący się do tradycyjnej kultury zachodniej Afryki w formie takiej identity column. W tym przypadku została ona ustawiona tutaj, wyrzeźbiona z bloku czarnego marmuru. I to jest coś, co W całej wystawie Arsenale będzie się jakoś tam przewijać. Znaczy mamy jakieś tradycyjne formy architektoniczne, tradycyjne formy artystyczne związane z różnymi kulturami, także tymi, które zwykle na Biennale nie były reprezentowane właśnie na przykład tradycyjnymi rzemiosłami z Afryki. Ale to, co zwraca moją uwagę, to jest to, że bardzo wiele elementów tego laboratorium przyszłości odnosi się do przeszłości albo analizuje przeszłość. No i można powiedzieć, że jest to jakiś klucz do zrozumienia tego, o co w wielu tych instalacjach w Corderii chodzi. Mianowicie, no trudno opowiadać o przyszłości bez zrozumienia przeszłości. Trudno stworzyć nową przyszłość, nową, lepszą przyszłość, jeżeli nie uporamy się z dawnymi upiorami przeszłości. Pytanie oczywiście jest takie, ile miejsca w wystawie, która ma odnosić się do przyszłości, powinno być poświęcone na przeszłość, a ile na przyszłość. Jak długo w ramach wystawy można mówić właśnie o przeszłych doświadczeniach, o tradycyjnej kulturze, o zderzeniu różnych tradycyjnych kultur, a kiedy, w którym momencie należałoby przejść jednak do zadania pytania, jak architektura, jak świat, jak miasta mają wyglądać w przyszłości, gdy już ten temat przeszłości architektury, świata, miast, kolonializmu będziemy mieli przeanalizowany. Czy przyszłość ma polegać wyłącznie na krytycznej analizie przeszłości?
Dobra, to chodź tutaj, siadamy na chwilkę. Jesteśmy po tej pierwszej części wystawy głównej. Jak wrażenia twoje?
Uważam, że to jest porażka. W sensie...
O, mocne.
<laughs> Uważam, że to Biennale to jest porażka. W sensie tak wystawa główna.
To znaczy tak, no na początek nie dostaliśmy żadnego konkretu znaczy dostaliśmy jakby concrete, <laughs> beton w pewnych fragmentach, ale nie ma tutaj niczego, czego byśmy nie widzieli. Nie ma tu niczego nowatorskiego i nie ma niczego tak naprawdę o przyszłości, mam wrażenie.
Większość tej wystawy dotyczy przeszłości, w sensie jest analiza, redefiniowanie przeszłości. I o ile miałoby to sens, gdybyśmy z tego wyciągnęli jakiś wniosek na przyszłość, to ja mam wrażenie, że nie ma żadnego wniosku na przyszłość. Jedyne projekty, jakie się pojawiają, jakieś takie próby zaproponowania jakiegoś czegoś nowego w architekturze, to jest wyłącznie wciskanie więcej kubatury i tak już w gęste miejsca. To jest jakby, już to widzieliśmy, jakby to Biennale nie różni się niczym od dowolnego innego <laughs> generycznego wydarzenia architektonicznego i moim zdaniem to jest po prostu nieudane rozwiązanie tematu. Nie ma nic z laboratorium i nie ma nic o przyszłości.
Dobra, ale to jest początek. Idźmy dalej. Ja jeszcze nie tracę nadziei tutaj, że coś się wydarzy takiego, czego nie widziałam. Może pawilony narodowe nam to pokażą, może jeszcze to nie jest też całość tej wystawy głównej, więc ja nie tracę nadziei, ale jeszcze, dobra, okej, jeszcze jedną rzecz, tak jak już sobie narzekamy, to jeszcze jedną rzecz trzeba powiedzieć. Tutaj jak się wyjdzie z tej wystawy, jest bardzo jasno. Natomiast na tej wystawie jest mega ciemno. W ogóle mam wrażenie, że jak na wystawę zrobioną przez architektów i w dużej części dla architektów, to ta wystawa bardzo mało sprzyja osobom neuroróżnorodnym, które nie odnajdą się w przestrzeni, gdzie jest hałas, gdzie nie ma wyraźnych granic podłogi, ścian Sufitu, gdzie no są właśnie różne, różne dźwięki, mało światła, dużo bodźców, małe literki. To jest też niesprzyjające dla osób z nieidealnym wzrokiem. No cóż, no ale to jest taki trend, który obserwuję od dłuższego czasu na różnych wystawach, że literki są coraz mniejsze, coraz mniej wszystko jest czytelne. Ja nie patrzę też w kamerę, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się przekazać sens, żeby, kurczę, no mam nadzieję, że ten trend kiedyś się odwróci i że dostaniemy wystawy o lepszej czytelności, bardziej sprzyjające odwiedzającym.
Do tej pory zwiedziliśmy Arsenał Wenecki, czyli miejsce, gdzie kiedyś Republika Wenecka budowała i wyposażała swoje statki, dzięki którym rządziła na wodach wschodniego basenu Morza Śródziemnego. Obecnie tutaj odbywają się głównie różnego rodzaju wystawy, w tym Biennale Architektury i Biennale Sztuki. Najważniejsza przestrzeń przeznaczona na wystawę główną to jest Corderia, wielka hala, w której niegdyś skręcano liny. Ona ma kilkaset metrów długości, ale oprócz tego są inne przestrzenie, w których między innymi oprócz głównej wystawy są niektóre pawilony narodowe, te prezentacje narodowe. W ogóle wystawa odbywa się w wielu, wielu miejscach Wenecji. Dotychczas zwiedziliśmy właśnie Arsenał, to główne miejsce głównej wystawy, ale przed nami jeszcze druga główna część weneckiego Biennale, czyli Giardini di Biennale, ogrody, w których znajduje się większość pawilonów krajowych, prezentacji poszczególnych krajów, między innymi pawilon polski. A więc pierwszy dzień uznajemy za sukces, jeżeli chodzi o zwiedzanie, chociaż chyba nie, jeżeli chodzi o to, co w Arsenale zaprezentowano, i z dużą nadzieją czekamy na to, co zobaczymy jutro podczas naszego drugiego dnia zwiedzania właśnie w Giardini, w ogrodach, gdzie zobaczymy prezentację poszczególnych krajów.
W pawilonie centralnym w Giardini napotykamy instalację Kéré Architecture. Francis Kéré to laureat Nagrody Pritzkera, czyli takiego architektonicznego Nobla. Zobaczmy, co też ma nam tutaj do pokazania. Instalacja składa się z trzech części. Co było, co jest i co może być. To, co było, jest tutaj reprezentowane jako taka ściana wzniesiona za pomocą naturalnych, tradycyjnych technik budowania stosowanych w Burkina Faso. Jest to ściana z gliny, w nią są wkomponowane takie dzbany gliniane, w których możemy też zobaczyć, jak do nich zajrzymy, tam są tablety, na których widać różne przykłady tradycyjnej architektury. Dobrze, to przejdźmy do tego, co jest. To, co jest, to jest konsumpcjonizm, to jest nadmiar, to jest dużo plastiku, dużo materiałów nieekologicznych. To jest to, co teraz odpowiada życiu współczesnego człowieka.
Tak jak w Europie, tak i w Afryce mamy wszystkiego odrobinę za dużo i trochę giniemy pod ciężarem tych rzeczy. A co może być? To, co proponuje Francis Kéré, to jest powrót do tradycji, ale z uwzględnieniem wymogów współczesności. Takie zaaranżowanie tej tradycyjnej architektury, takie wykorzystanie właściwych dla regionu technik budowlanych, aby odpowiadały współczesnemu człowiekowi, aby znalazło się tam na przykład miejsce do przechowywania, żeby była przyjazna przestrzeń do spędzania czasu. Francis Kéré pokazuje, że te tradycyjne techniki, które były stosowane w przeszłości, mogą mieć przed sobą przyszłość, bo można je wykorzystać ponownie, można czerpać wiedzę z tego, co było, żeby to, co będzie, było bardziej zrównoważone, ale jednocześnie piękne i odpowiadające wymaganiom współczesności.
A tutaj mamy bardzo ciekawą prezentację prac pracowni Davida Adjaye. David Adjaye jest gwiazdorem gańsko-brytyjskim, gwiazdorem architektury. Za swoje dzieła architektoniczne doczekał się licznych nagród, w tym został uszlachcony i został członkiem najważniejszych brytyjskich orderów. To, co tutaj prezentuje pracownia Davida Adjaye, to próba włączenia dawnych wzorców architektonicznych afrykańskich do współczesnych projektów, do współczesnej architektury. Wydaje mi się, że szczególnie ciekawa jest ta biblioteka prezydencka w południowej Afryce. To jest faktycznie bardzo, bardzo ciekawy projekt, nawiązujący do takiej architektury pustyni, architektury z ubitej ziemi, ale właśnie z tą zupełnie współczesną funkcją i rozwiązany zupełnie współcześnie architektonicznie. Więc być może to jest ta architektura przyszłości kontynentu afrykańskiego, czerpiąca z dotychczasowych, czerpiąca z tradycyjnych rozwiązań, ale wykorzystująca je do nowych, współczesnych, przyszłościowych funkcji, do rozwoju społecznego, ale także do upamiętniania rzeczy, które już przeminęły, bo mamy tutaj na przykład muzeum nawiązujące do tego wielkiego kompleksu artystycznego, kulturalnego, czyli do Beninu.
Wychodząc z pawilonu centralnego, już kierujemy się do pawilonów narodowych i zaczynam od pawilonu Finlandii, który ma bardzo, bardzo interesujący dla mnie temat, czyli toalety. Ja dobrze wiem, że trudno jest mówić o tym temacie, nie wywołując gównoburzy. Czy Finlandii się to udało? No zobaczymy. Teraz tutaj jest akurat sporo zwiedzających. Jak pierwszy raz weszłam, nie było nikogo, no ale tak to jest na Biennale. Teraz pewnie pokazujemy Wam tutaj na przebitkach różne ujęcia. W Finlandii zauważono, że 30% wody, która jest zużywana w miastach, jest to woda, która jest spłukiwana w toaletach. Czyli że 30% wody zdatnej do picia my zużywamy do tego, żeby ją po prostu przelać w kiblu. I co można zrobić? Można na przykład skorzystać z systemu fińskiego, który jest stosowany z powodzeniem w ich domkach letniskowych. Nazywa się Huusi. I są to toalety suche, które kompostują, że tak powiem, to, co się w nich znajduje. Przerabiają na kompost, który potem można wykorzystać. Ciekawe, pomysłowe, czy się przyjmie? Zobaczymy.
No dobrze, czyli czas porozmawiać o drugiej głównej części Biennale, czyli o Giardini, o ogrodach, w których stoją głównie pawilony krajowe, ale także jest pawilon centralny, w którym jest druga część wystawy głównej. Co o tym sądzisz? Jakie wrażenia dzisiaj?
Druga część wystawy głównej bardzo pozytywnie.
Mhm.
To znaczy, moim zdaniem, o ile ta pierwsza część, którą widzieliśmy w Arsenale, była no, jakaś taka trochę, powiedzmy, nieczytelna, żeby tutaj być kurtuazyjnym wobec tej ekspozycji, tak.
Mhm. Bełkotliwa.
A druga część już odpowiadała na to wyzwanie, czyli to było to laboratorium przyszłości i rzeczywiście można było zobaczyć, jak w tych miejscach i w te instytucje do tej pory, powiedzmy, niesłyszalne tak głośno, czy można powiedzieć pomijane, jak one widzą ten temat przyszłości, czyli ta diaspora afrykańska.
Mhm.
Co jest bardzo interesujące. Dużo było o tożsamości, o szukaniu tożsamości w takich kształtach, formach, materiałach bardzo tradycyjnych, co uważam, że jest ciekawym podejściem, że właśnie może to jakoś nawiązuje do tego arsenału, że tam było dużo o przeszłości, a tutaj było o tym, że ta przeszłość może być naszą przyszłością, że to laboratorium przyszłości nie może się odbyć bez przeszłości, że trzeba sięgnąć po to, z czym czuliśmy się dobrze, po to, co naturalne, tak, że ta dekarbonizacja, dekolonizacja i no, odpowiedź na zmiany, jakie są na świecie i polityczne, i klimatyczne, i tam jakie wszystkie tam można wymienić, że ona jest sięgnięciem do tradycji i historii i tradycyjnego wykorzystania lokalnych materiałów bez zużywania dodatkowych zasobów.
Mhm. Tak. Mhm. Bo to, co naturalnie wynika z tego miejsca. Mhm. U Kéré był tam w tym graffiti był ten napis, że Afryka, wielki kontynent, mnóstwo ludzi, odpowiada tylko za 4% globalnych emisji. Oczywiście to wynika z tego, że to jest kontynent, no umówmy się, biedny, tak? Są to kraje rozwijające się, kraje z niedużymi gospodarkami, więc nie zużywają tyle materiałów, nie buduje się tam tyle, nie ma tyle samochodów, przemysłu i tak dalej, żeby ten dwutlenek węgla emitować. Ale z drugiej strony to, co w tych innych instalacjach było, to właśnie jakby jest to, że skoro tematem głównym polityczno-społecznym w Afryce jest dekolonizacja, to może właśnie odrzućmy ten paradygmat modernizmu, tak? Odrzućmy to, co zostało przyniesione przez kraje kolonialne, czyli właśnie architekturę modernistyczną, późnomodernistyczną, bardzo zużywającą zasoby naturalne i poszukajmy tej naszej tożsamości w dawnej architekturze i mamy, ponieważ tak Afryka zużywa mało tych zasobów, ponieważ Afryka jest dopiero u progu rozwoju, to jest to nowy punkt zero, tak, że można zacząć od nowa i wymyślić świat na nowo.
Tak, to niech tak zostanie.
I to mi się wydaje, to jest ciekawe.
To jest bardzo ciekawy punkt widzenia i to tak też nas wytrąca z takiej europejskiej, europocentrycznego sposobu myślenia.
Europocentryczności, tak. Tak, bo często jeżeli myślimy o architekturze ekologicznej w Europie, to znaczy, że musimy kupić jeszcze więcej bardzo drogich urządzeń, które będą nam sprawiały, że nasz budynek będzie bardziej ekologiczny i dostanie jakieś dodatkowe punkty, ponieważ mamy Super, hiper rekuperującą klimatyzację, która kosztowała 3 razy tyle, co kosztuje normalna klimatyzacja, ale jest ekologiczna. No a ten pawilon i duża część tej wystawy pokazuje, że można być ekologicznym bez wielkich nakładów finansowych, jeżeli zobaczy się, jak w danym klimacie było budowane miasto, dom, przestrzeń była zagospodarowana właśnie w taki tradycyjny sposób. To pawilon centralny. Co powiesz o pawilonach krajowych?
Dobra, i teraz tak, do krajowych. No i tutaj już najbardziej mi się podobały te, które jednak są z Europy, <laughs> bo one fajnie odpowiedziały na problemy, które ja znam jakby i jest to dla mnie bliskie. I też myślę o tych pawilonach, które odpowiedziały na temat, czyli rzeczywiście zaproponowały coś na przyszłość. I tutaj tak, Dania, linia brzegowa, która ma być rozumiana jako przestrzeń brzegowa, a nie sama linia, że to ma być, jak ty to powiedziałeś wtedy?
Mhm. Także zmiana myślenia o brzegu, tym linii styku pomiędzy ziemią, <laughs> lądem a wodą, ponieważ będą się podnosiły oceany, no to coraz więcej będzie, w przypadku przynajmniej Danii, miast nadbrzeżnych. Tak? Te miasta, które teraz są nadbrzeżne, pozostaną wciąż nadbrzeżne, jakoś będą musiały się ratować przed tym podnoszącym się poziomem wód, ale także te miasta, które są bardziej w głębi lądu, ale na przykład wzdłuż rzek, nagle staną się miastami nadbrzeżnymi w Danii.
Tak, i to jest bardzo interesujące, co tam Dania pokazała i to ich myślenie o tym, że Kopenhaga będzie na przykład zbiorem wysp, bo ukształtowanie terenu powoduje, że część zostanie powyżej powierzchni morza, a część już się znajdzie pod wodą, więc no jest to takie, kurczę, no trochę straszne, ale to jest nie wiadomo.
Tak. A nie tak, jeszcze bardziej niż teraz, tak. Trochę scary, znaczy to są zmiany, które na pewno nadejdą, nie wiadomo jak szybko. Musimy być już teraz myśleć o tym, jak się do tego przygotować. I to w tym pawilonie duńskim jest pokazane, tak.
Tak, i oni myślą o tym. Belgia, w której był zaprezentowany nowy ekologiczny materiał na bazie grzybów. To jest też ciekawe, bo to są poszukiwania materiałowe czegoś, co może zastąpić te materiały, które są pozyskiwane w sposób nieekologiczny. No i zawsze takie rzeczy, które są prezentowane na Biennale, mogą być potem dyskutowane i mogą być kiedyś tam wdrożone, więc fajnie, że taka dyskusja o tym, że można pozyskiwać ten materiał z grzybów i pokazanie tego materiału i zrobienie z tego jakiejś kubatury, to jest fajny, tak.
Tak, wykorzystanie faktycznie, nie powiedzenie istnieje technologia i koniec, tylko tak.
Tak, i to nie są plansze, tylko że to jest rzeczywiście tam w tym pawilonie, to uważam, że jest to fajny punkt wyjścia do dyskusji. I co?
I Finlandia.
A, i Finlandię. No, a Finlandię, tak, Finlandię pokazałam, tak właśnie.
Twój ulubiony temat. A, bo już omówiona jest.
Tak, Finlandia omówiona.
A, okej. No dobrze, czyli podobała nam się Belgia, podobała nam się Finlandia, to powiedzieliśmy, jakieś wystawy w pawilonie centralnym w Giardini. Powiedziałaś o Danii. No to przejdźmy do pawilonu polskiego.
Trudne się wylosowało.
Trudne się, <laughs> ale no myślę, że musimy powiedzieć o pawilonie polskim. Pawilon polski na Biennale Architektury 2023. Pierwsza reakcja twoja. O co chodzi w ogóle?
Właśnie o co chodzi? To jakby to była moja pierwsza reakcja.
<laughs>
No jakby No coś trzeba zawsze tam dać, tak? No, <laughs> znaczy niektórzy zamykają pawilony i czasami to jest może lepsze wyjście. No nie wiem, jakieś wydaje mi się, jakieś miałam poczucie, że to jest praca studencka, trochę niezrozumiała, trochę bez wniosków.
Dobra, to powiedzmy, o co chodzi w polskim pawilonie z tego, co się udało nam zorientować poza powiedziach i po tym, co tam jest napisane. Mianowicie tytuł polskiego pawilonu to jest Datement albo Datament, to jest neologizm, który oznacza trzy rzeczy, zdaniem autorów, ale generalnie odnosi się do tego, że jesteśmy zalewani przez dane i te dane kształtują nie tylko to, jak odbieramy świat, ale trochę też ten kształtują świat. Pierwsze zdanie, jakby, które czyta się, kiedy się wchodzi w takim szybkim opisie, takim pierwszym spostrzeżeniu jest, że jesteśmy zbudowani z danych. No ja się z tym całkowicie już nie zgadzam na dzień dobry, bo nie, jakby nie jesteśmy zbudowani z danych.
Nie.
My te dane tworzymy albo zbieramy, ale one nie stanowią substancji naszej. One mogą stanowić nasz pryzmat, jakby przez który patrzymy na świat i przez który patrzymy na siebie, ale nie, ludzie nie składają się z danych, bo gdyby tak było, to problemy architektoniczne można by było rozwiązać po prostu algorytmem, a ludzie mają konkretne kilogramy, składają się z wapnia, węgla, wody i te rzeczy niestety one ważą, trzeba je utrzymywać i to jest problem i wyzwanie, czyli to, ile energii i zasobów zużywamy na ciała, a nie na dane, z których się rzekomo składamy. No a potem jak się wejdzie głębiej, to
Jakby każdą rzecz można tak...
każdą rzecz można tak rozłożyć niestety na czynniki pierwsze i dla mnie to jest o niczym i dla nikogo. Do tego została stworzona jakaś taka architektoniczna instalacja, a paraarchitektoniczna instalacja, jakaś taka klatka. Generalnie wszystko <laughs> trochę.
Jest to trochę nieczytelne.
Ja mam taką refleksję, że pawilon polski <laughs> byłoby lepiej i czytelniej, gdyby był <laughs> mailem.
Tak, jakby był tabelką w Excelu, to by był na pewno czytelniejszy.
Albo PowerPointem. Bo to można ustrukturyzować jeszcze jedno po drugim.
Tak.
I gdyby to, jakby to był PowerPoint z QR-kodem do ściągnięcia wrzucony gdzieś na Dropbox, to byłoby to bardziej czytelne i bardziej zrozumiałe, mniej uciążliwe. Nie mam absolutnie, nie rozumiem dlaczego, żeby zwizualizować tę przełomową ideę, że na świecie jest dużo danych, trzeba było wstawić do pawilonu w Wenecji klatkę.
Jakie to odkrywcze jest, że jest dużo danych.
Jakie to odkrywcze. Nie, właśnie jakby płytki punkt wyjścia, bo to może być obiecujące, tak, że laboratorium przyszłości to nie tylko jest to, co badamy i co w niej będzie, ale także narzędzia, którymi badamy.
Nie no, szokujące po prostu.
To ciekawe, ciekawe, ciekawe podejście. Ale nie widzę, nie ma tych narzędzi. W sensie ten pawilon, podobnie tak jak całe Biennale, zapowiada coś, co może być ciekawe, może być dobrze zrobione, ale już z punktem wyjścia okazuje się, że zupełne pudło. W sensie, że w ogóle nie trafia nawet w tą szeroką, ogólną zapowiedź, którą zrobił. I moim zdaniem to jest porażka. W sensie tak jak zapytanie, jak
Znaczy pawilon polski to tak nigdy nie pamiętam, żeby był jakiś super.
Hotel Polonia. Hotel Polonia był bardzo dobry.
No tak, ale to mnie nie było na tym. A to było dawno temu już.
To było dawno temu. Złote Lwy dostaliśmy za to. Dlaczego? Bo to dotyczyło aktualnego, realnego problemu i pokazywało ten problem jako rzecz, którą było łatwo zrozumieć i łatwo zapamiętać. Nie trzeba było czytać ścian tekstu, żeby zrozumieć, o co chodzi i żeby zastanowić się nad możliwymi rozwiązaniami. I to było w pawilonie tym właśnie dawnym polskim Hotel Polonia, było dobre i było czytelne i dlatego zasłużyło na Złotego Lwa. A teraz mamy Szeroką zapowiedź, która już od momentu wejścia do pawilonu jest niedowieziona, a potem już jest tylko gorzej. Dla mnie, jakby tak jak zapytałaś, czy mi się podobała wystawa w Arsenale, ja powiedziałem, że porażka. Ja uważam, że tak samo porażką, która tylko powierzchownie jest związana z tym, o czym ma być to Biennale, jest pawilon polski. No jest jakby szkoda, szkoda.
Tak, no my się trochę emocjonujemy tym, ale bez emocji nie ma dobrej architektury i no my byśmy chcieli, żeby tak poważny temat jak przyszłość i w takiej branży jak budownictwo, która jest bardzo, no jest kluczową branżą i dla rozwoju społeczeństw i też dla niszczenia lub ochrony środowiska, żeby to było potraktowane po prostu poważnie, a chyba nie zostało.
Bez emocji nie ma dobrej architektury.
Jest to trochę też niefunkcjonalne, no bo tam jest tak, że są te przejścia dosyć wąskie i oczywiście to musi być tekst,
Bo to trzeba wyjaśnić, tak.
bo to trzeba wyjaśnić w wielu słowach, więc trzeba umieścić ścianę tekstu.
Bo to jest wystawa, więc musi być tekst.
No i jak ktoś czyta
Jakieś muchy się zleciały.
ten tekst, to ktoś inny nie może przejść, więc trochę jakby mało funkcjonalne też jak na architekturę.
Nie może przejść. Nie zostało przewidziane to do tego, że będą to ludzie oglądać.
Tak.
Mimo że to jest największa wystawa architektoniczna na świecie, to nie ma pomysłu, że ktoś ma to widzieć.
Tak, i w ogóle może teraz przejdźmy płynnie do takiego UX-u tego, czyli do takiej funkcjonalności wszystkich tych wystaw, która moim zdaniem mocno kuleje tutaj wszędzie, że napisy są za małe, są nieczytelne, są też no takim, jak nawet się już je zacznie czytać, to po prostu one są niezrozumiałe, te opisy wystaw.
Mhm.
Nie są, tak, są bełkotliwe, tak.
Bełkotliwe, w sensie są taką mową trawą, która nic nie znaczy, no.
Tak, że jakby to jest po prostu poproszę ChatGPT o wygenerowanie opisu do eksponatu, intelektualny opis dzieła sztuki współczesnej.
Intelektualnego.
No i tam można z 500 słów wygenerować i coś takiego tutaj wisi i jakby czyta się to i potem naprawdę to dotyczy tego eksponatu, jakim cudem, jak to tam się... I człowiek się zastanawia, a czasami to nie ma po prostu wyjaśnienia, czasami nie ma tego drugiego dna i jest tego wszystkiego strasznie dużo.
Jak to się znalazło, tak.
To jest być może uporządkowane, ale trudno znaleźć ten porządek w tym. Jest to po prostu przegadane. Tych informacji jest za dużo. To jest zalew, jesteśmy przebodźcowani tym. W ogóle jako społeczeństwa jesteśmy przebodźcowani ciągłymi, na przykład ciągłym przebywaniem w social mediach i to jest tak, jakby po prostu wziąć Instagram, Facebook, TikTok, Twitter i co tam jeszcze jest, komentarze z YouTube'a i filmy i po prostu umieścić je w jednym pokoju wszystkie naraz. Wszystko, wydrukować wszystkie posty, puścić te filmy na telewizorach i to są te wystawy, że one jakby są, po prostu jest tego tak dużo, że trudno jest wychwycić jakikolwiek sens z tego.
W kółko, tak.
Czy nie masz takiego wrażenia?
No my włożyliśmy bardzo dużo pracy w to, żeby wychwycić i mamy wrażenie, że tam, gdzie się dało, to wychwyciliśmy. W innych miejscach uważamy, że trochę albo te wystawy nie odpowiadają na zagadnienie, albo są w ogóle o niczym totalnie. Czyli jak jest ogólnie rzecz biorąc twoja refleksja na temat tego, co zostało zaprezentowane na całej wystawie Biennale Architektury 2023?
Ogólnie moja refleksja jest taka, że architekci mają mało do powiedzenia o architekturze.
Laboratorium Przyszłości?
Że jakby nie mieli zdania.
Mhm. Tak, bo są takie pawilony albo takie wystawy, że tematem Biennale Architektury jest Laboratorium Przyszłości, więc my zajmiemy się w naszej wystawie systemem finansowym i będziemy go wizualizować.
To jest
Jakby okej, dlaczego osoby, które są architektami, artystami uważają, że na Biennale Architektury Laboratorium Przyszłości ma dotyczyć czegoś, gdzie nie mają absolutnie żadnych kompetencji, żeby o tym opowiadać.
w formie rur.
I takich wystaw jest, jakby to często jest, ale mam wrażenie, że w tym roku jest tego dużo więcej. Przykre dla mnie jest w całym tym to, że jakby to obnaża tak naprawdę, że architekci nie mają pomysłu, jakby nie potrafią mówić o architekturze, ale też nie mają pomysłu na przyszłość tej architektury. W sensie mogą mówić o przyszłości architektury, jeżeli za to zapłaci deweloper i wymyśli, że my tutaj coś budujemy, to wtedy oni powiedzą, co zbudują może. Ale jeżeli jest zupełnie wolna ręka, tak, mówi, jakby jest kryzys społeczny, kryzys mieszkaniowy, kryzys klimatyczny, jest dekolonizacja w Afryce, jest bardzo dużo różnych palących zagadnień dotyczących całej planety albo i dużych obszarów i architekci mogą powiedzieć cokolwiek, co chcą na temat tych zagadnień i w jaki sposób oni mogą się do nich odnieść za pomocą języka architektury, za pomocą projektowania, to nagle się okazuje, że nie potrafią tego albo wyartykułować, albo po prostu nie mają pomysłu, a jednak chcą coś mówić i dlatego wychodzi to tak bełkotliwie. Ja gdybyśmy specjalnie do Wenecji przyjechali tylko na to Biennale, żeby zobaczyć Laboratorium Przyszłości i te wystawy w pawilonach narodowych, to ja bym był bardzo zawiedziony i uważałbym to za stratę czasu i za stratę pieniędzy. Więc nie jestem przekonany, czy to jest najlepsza edycja, raczej z tych, które ja widziałem, chyba 10 edycji Biennale Architektury, to jest jedna ze słabszych, a jeżeli chodzi o wystawę w Arsenale, to to jest najsłabsza, jaką widziałem.
Tak, na pewno. Tak, Arsenale można odpuścić, to na pewno, jeżeli będziecie się wybierać do Wenecji, to myślę, że Giardini są ciekawe i jest dużo zróżnicowanych rzeczy, no jest trochę takich właśnie, znaczy bardzo dużo jest przegadanych i o niczym, ale też są ciekawe, więc Giardini jest tak, Giardini polecamy, warto zobaczyć, właśnie wyrobić sobie zdanie, natomiast Arsenale spokojnie można odpuścić
Mało czasu, to tak. Giardini polecamy, warto zobaczyć, bo właśnie pełen przekrój się będzie miało. A gdzie plasujesz pawilon polski? W górnej połowie czy w dolnej połowie?
w Dolnej, w Arsenale.
<laughs> Ja też plasuję w dolnej połowie wystawy pawilon polski. No dobra, no to to są nasze refleksje na temat tegorocznego Biennale Architektury w Wenecji, Laboratorium Przyszłości i wystaw narodowych prezentowanych przez poszczególne kraje w Giardini i w Arsenale. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego odcinka i naszych <laughs> gorzkich żali dotyczących tego, co zostało pokazane, co nie zostało pokazane, jak zostało pokazane na tegorocznym Biennale. Gdzieś tutaj pojawią się linki do naszych relacji z
Pewnie gdzieś tu na mnie.
poprzednich Biennale, z Biennale Sztuki sprzed roku i z Biennale Architektury sprzed 2 lat. I gdzieś też będzie link do subskrybowania tego kanału. Bardzo dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tutaj subskrybujcie.
Mamy nadzieję, że bardziej optymistycznych.
Optymistycznych.